Witam.
Cześć.
Mamy jeden task za sobą, wczorajszy. Jak było? Tak jak mówiłem, was trzech, ty 2013, Maro 2015, nie, 14, Mich 15.
I Spajki. No.
Wasza trójka walczy dzielnie. I wczoraj to był na to dowód.
No dosyć dobrze, tak. Bardzo fajnie, jestem bardzo zadowolony. Spajku też zadowolony. No wszyscy jesteśmy zadowoleni, choć no tak naprawdę wygrał Słoweniec Duszan, no nie? I Węgrzy też bardzo dobrze cisnęli. No ale znaleźliśmy się w pierwszej dziesiątce, ja i Spike. Bardzo dobrze też Jacek Górski poleciał, Stefan Wyparina na piku. Także no dosyć fajnie, tak.
Dobrze było. Teraz jak przyglądasz,
Bardzo szybki, szybki task, bardzo fajny. Jeszcze nie przeglądałem wszystkich tracków, bo też jeszcze nie zrzucałem.
ale swój task. Czy widziałeś gdzieś jakieś?
Nie zrzucałem, jeszcze nic nie było wczoraj czasu, także dzisiaj będzie spokój.
Nie miałeś, żeby analizy zrobić.
Tak. No będziemy siedzieć, bo nad tym no, ciekawy jest sposób, w jaki końcówkę zrobił Duszan, bo poleciał ją bardzo nisko. My obawialiśmy się tego zachodniego wiatru, że mimo że pokazują, instrumenty pokazywały dolot już od zmarzłego w stronę tamtego punktu, to baliśmy się, że na końcu nas tutaj spłucze. No i rzeczywiście było jakieś to duszenie, ale nic nie przeszkadzało. Okazało się, że można było lecieć dużo niżej. No myśmy trochę wykręcili, Spike poleciał trochę inną trasą, to mi się udało go na tej samej końcówce dogonić, czy powiedzmy nawet tam troszkę przegonić, ale ogólnie dużo więcej prowadził na trasie, więc leading pointsami prowadzi.
Mhm. Generalnie z pierwszego tasku jesteś bardzo zadowolony.
Bardzo, bardzo tak. No, jestem zadowolony, szybki task.
Dobry ten.
No. Tam średnia chyba była 30, 32 na godzinę.
O, widzisz z naszych nowych jakieś nowe gwiazdeczki wschodzące?
I cały czas widzę, bo po prostu latamy na bieżąco i to widać, że jest kilka osób, które wykazują świetną formę i też te wyniki pokazują. Natomiast to trudno mi mówić nazwiskami, bo jest ich kilku, a nie chciałbym kogoś pominąć. No, z kolegów to wiem, że na pewno Jacek Górski, Kubasto, to oni się zawsze wybijają.
Mhm.
No wczoraj Jacek też bardzo dobrze poleciał, z tego co pamiętam. O, no i oczywiście Chrząszczu też świetnie wczoraj cisnął.
Tak.
Tak, spotkaliśmy się na trójkącie. No potem mi się udało trochę jeszcze przycisnąć i go zostawić, natomiast spotkaliśmy się już prawie na końcu trasy.
Jednak mówią, że w tym miejscu skrzydła klasy, no właśnie, w cień, skrzydła klasy C dają tutaj radę.
Musimy się odsunąć do cienia. No.
Czy jednak to się jest,
Tak. No wiesz co, bo tutaj jest specyfika tego miejsca w ogóle, bo widzisz, no tutaj ciśniesz na belce bardzo dużo, znasz też ten teren, wiesz, jak to działa. I po prostu czasami bywa tak, że te ostrzejsze skrzydła to działają na niekorzyść, bo zaczynasz myśleć, bo rzeczywiście tu cię może złożyć przy skałach, a to jednak leci się, no tak jak wczoraj, to cały czas ciśniesz tą belkę.
żeby nie poskładało? Jak wczoraj rozegrałeś swój task?
Jak rozegrałem. I cały czas, początek miałem taki niepokojący, bo nie byłem w czołówce, raczej goniłem.
Początek był
Powiedzmy, nie wiem, 30 glajtów przede mną, może byłem z tyłu tego cylindra startowego. A potem już na zmarzły, pełna belka, wklejałem na zmarzły, no trochę osób przejechałem po zmarzłym po prostu na zachodnią stronę i tam już
po zmarzłym, gdzie uderzyłeś? W kierunku Krna czy bezpośrednio?
w kierunku Krna.
Na wysokich górach wykręcałeś się?
Lecieliśmy po prostu wzdłuż po skałach, tak, do Krna i w zasadzie stamtąd skąd na Dreżnicę i ten kolejny punkt.
Po skałach, tak?
No ale trzymałem się, starałem się trzymać tej pierwszej grupy, cały czas lecieliśmy, nie wiem, chyba może 6-7 glajtów cały czas. Tam między innymi Spike, Duszan.
Po Dreżnicy wzięliście punkt, jak poleciałeś z powrotem w wysokie góry?
Po Dreżnicy, nie, z Dreżnicy zrobiliśmy punkt i od razu na zmarzły. Dosyć nisko, wyjazd ze zmarzłego i pocięliśmy, to chyba był na Kobale.
Na zmarzły. Na zmarzłym na samym początku wykręcałeś się, czy leciałeś dalej?
Nie, troszkę tylko podbiło na samym początku, ale polecieliśmy na tą zachodnią stronę, tam do tyłu.
Więc tutaj jak z tyłu popatrzymy, mamy zmarzły, to z tamtej strony.
Z tamtej strony. Tutaj podbijało, dosyć fajnie się leciało, momentami była stójka, bo tu mocno wiało, ale tam końcówka zawsze działa.
Ale nie, jak wracaliście z tego
A jak zwracaliśmy z tego, no to wkleiliśmy tutaj, w początek.
w początek i tutaj wykręciliście do podstawy?
Tą zachodnią grę. Tak, no i tu wyjazd. Oj, nie pamiętam, chyba nie do podstawy, ale dosyć wysoko.
Czy... Ale nie lecieliście, nie wybraliście drogi, że tutaj jakby żaglowo, nie?
Chociaż już nie pamiętam, bo tu dwa razy lecieliśmy, za pierwszym razem chyba trochę tu podbiliśmy i na środku gdzieś złapaliśmy mocniejszy komin i pojechaliśmy wszyscy.
Ale generalnie zasada wasza była taka, że dokręcałeś się cały czas do chmury, tak?
Razem Nie, właśnie nie, tylko po prostu nie, tylko raczej wkleiliśmy tutaj, no, wiesz, lecisz tak jakby na takim turbożaglu i czekasz na jakiś mocny komin, taki słabszy, żeby nie kręcić. No trafiło się coś 3, 3,5.
Nie czekasz, tylko lecisz i po drodze jak znajdziesz, to wykręcasz, tak?
Tak, ale no powiedzmy trochę latało się chyba też na pamięć, wiedzieliśmy mniej więcej już w tamtą stronę lecąc już wiedzieliśmy, jak to działa, no i tutaj na środku bardzo dobrze to zadziałało.
Tu dokręciłeś tamten punkt przy startowisku, jak było?
Tu tak, zrobiliśmy tamten punkt i chyba potem był tam, nie? Tak, no to no bezpośrednio, tam chyba podkręciliśmy chyba trochę tam.
Tam, tak. Tam następny punkt, jak brałeś go? Na startowiskiem, tak?
Tak mi się wydaje, wiesz, to nie pamiętam, bo przedwczoraj też lecieliśmy podobnie, ale tam podkręciliśmy na punkt, tak jak mówię,
I bezpośrednio daliście na ten, czy omijaliście ten garb?
na punkt, wiesz co, nie nad tym garbem tutaj za Tolminem, tam jest taka mniejsza górka, tam zawsze trochę podbija. Przelecieliśmy tam, wróciliśmy na zmarzły, ponad połowie wysokości wbiliśmy i też po zmarzłym wyjazd znowu do końca, tu wysokość i wtedy już na... Aha, tu nie zrobiliśmy tak dużo wysokości, jak lecieliśmy na sanktuarium tam.
Tak, no, to był przedostatni punkt, nie?
No, to tu trochę, tak, to tu trochę mniej zrobiliśmy tej wysokości. I potem nad trójkątem chyba jeszcze trochę tam złapaliśmy.
Sanktuarium z powrotem na trójkąt, wyjazd. Jak się tylko była wysokość pozwalająca na wklejenie, to jej zmarzły. Z powrotem zmarzły, wyjazd jak najwyżej. I ja stąd uderzałem na metę, na punkt i do mety.
Tutaj dokręcałeś na zmarzłym, jak ostatni ten punkt brałeś przed ostatnim?
No niepotrzebnie. Tutaj za dużo dokręciłem trochę, okazało się.
I tu właśnie w tym miejscu miałeś, popełniłeś błąd, tak? Twoim zdaniem.
Nie wiem, czy to jest błąd. No tak czułem, że to jest dobry.
Taktyczny takie.
Nawet nie, myślę, że po prostu zaskoczyło nas odwrotnie, te warunki nas zaskoczyły. Myśmy myśleli właśnie, tutaj wykręciłem trochę więcej, bo byłem pewny, że ten południowo-zachodni wiatr nas przytrzyma, a nas nie przytrzymał. Okazało się, że zrobiliśmy punkt i wróciliśmy bez problemu. Tak jak mi pokazały przyrządy, tak wróciłem. Czyli miałem 400.
A na jakich przyrządach?
Ja mam Flymastera starego NAV B1, B1 NAV i OD Navitera.
Najnowszy, tak?
Nie, ja mam trójkę, czyli ten prawie najstarszy.
Ten trójkę. Mhm.
Ten stary, no.
I działa to, tak?
Super, no jestem bardzo zadowolony. No, mam też oczywiście Skybeana, ale to jako backup, bo Skybeam no nie do zawodów, ale Altraka zapisuję.
Mhm.
Natomiast, no co, zrobiliśmy ten punkt, dolot do mety, no i okazało się, że całkiem fajnie. Dobrze było, dobry, dobry task.
Okej. Dobry task. No to dzisiaj tak, dzisiaj mamy ten.
A dzisiaj co? Odpoczywamy. Idziemy pobiegać jeszcze i odpoczywamy.
Możemy popływać na kajakach, Karolina mówiła, ktoś może pobiegać.
No wiem. No my z Impelem pewnie z chłopakami gdzieś pójdziemy, nie wiem, z Pajkiem też pobiegać.
No właśnie, tak zauważyłem ostatnio po tobie, po Spajku, że zaczynacie uderzyć jakoś tak z plecaczkami, ten, jakieś
Co? Nie, ja nie mam plecaszka.
ukryte marzenia, ten, X-Alp, nie masz czasu?
Nie. Nie mam czasu na XL, niestety. Chętnie, ale nie mam czasu. Jak z kondycją jest fajnie, ze wszystkim. Z lekki sprzęt też kompletuję, no wprawdzie w tej chwili nie mam uprzęży jeszcze lekkiej, ale bardziej to traktuję jako taką metodę treningową trochę, żeby mniej siedzieć w domu przed komputerem, a więcej się ruszać.
No ale nie myślałeś jednak?
A na jesień gdzieś tam myślałem, ale tak jak mówię, no trzeba też realistycznie na wszystko patrzeć, bo na X-Alps trzeba poświęcić bardzo dużo czasu i dopóki pracuję na etacie, to jest raczej niemożliwe.
Ile sama impreza zajmuje? 2 tygodnie?
3 tygodnie chyba trzeba liczyć takiego obowiązkowego pobytu tam, a jeszcze treningi. Nie można jechać po prostu w Alpy na X-Alps, nie trenując na miejscu, nie poznając tych wszystkich dolin i gór. No, jednak tą trasę trzeba mieć przynajmniej trochę obeznaną i na to trzeba masę czasu poświęcić, a no, urlopu jest mało, to trzeba poświęcać go na zawody i na latanie.
Czy ta trasa w X-Alps jest z roku na roku ta sama, czy jest zmieniana?
Zmienia się, to ona się trochę zmienia, ale idea jest podobna, no, więc te chyba te takie najważniejsze punkty są.
Ale generalnie podobne.
No, te w tej chwili to ten Matterhorn czy Dachstein. No, ja nie pamiętam dokładnie tych wszystkich szczytów, nie? Ale no, trasa mniej więcej jest podobna. Tam wiem, że tam kwestie...
Jak ty widzisz, latałeś już w tych miejscach? W większości czy nie?
Nie latałem. W większości nie latałem właściwie. Część znam, ale no nie mogę powiedzieć, że znam te góry tak jak Paweł na przykład.
No, także to są lata przygotowań, prawda? No, przynajmniej miesiące. Różnie to bywa. Można iść tak od kopa, ale to wydaje mi się, że człowiek jest wtedy skazany na porażkę. A tu chodzi o to, że no, jak się traktuje takie zawody poważnie, no to trzeba poważnie podejść do tematu.
No, w każdym zawodzie trzeba traktować poważnie, no bo to jest wtedy...
No, dlatego trzeba od początku do końca, jeżeli sobie zaplanujesz, to trzeba się przygotować od początku do końca i poświęcić na to czas i pieniądze. Bo w tej chwili
Jak nie teraz, to za rok, 2, 3, 5.
zobaczymy. Zobaczymy, no po prostu co życie pokaże.
Ale jednak tam gdzieś żarówka świeci, tak?
No świeci cały czas, no. To zawsze jest przygoda. No zobaczymy, zobaczymy. Nie mówię tak, nie mówię nie.
No dobra, no to
Po prostu... A są też lepsi. Także zobaczymy.
dziękuję za rozmowę, no i powodzenia ci.
Dzięki, dzięki. Zobaczymy. Byle pogoda była, bo dzisiaj odpoczywamy, jutro chyba też, nie? I
Nie wiem, chyba jutro powinno być już dobrze.
no to jak będzie dobrze, no to super, polecimy.